Dzień dobry, dobry wieczór, priwiet albo dobre rano, jak rzeczywiście wolicie. Tu Radio Kraków z tej strony i Radio Kraków, <laughs> żartuję oczywiście, chciałoby pokazać, w jaki sposób zainstalować oprogramowanie serwera MySQL. Dlaczego akurat MySQL? Bo prowadzę różnego rodzaju zajęcia, między innymi z Power BI-a, między innymi z SQL-a. No i podczas takiego przykładowego szkolenia padło pytanie od osoby, która brała udział, albowiem czy może i w jaki sposób wykorzystywać SQL-a do obsługi swoich danych. Ja tych danych oczywiście nie mam, natomiast no, w tym filmie chcę pokazać na początek instalację oprogramowania MySQL Server. Pierwsza ważna rzecz, muszę wejść na stronę www.mysql.com, ściągnąć oprogramowanie. Ja już mam ściągnięte, natomiast w jaki sposób ściągnąć, co ściągnąć, klikam na takiej stronie mysql.com, klikam Downloads, czyli do ściągnięcia dane i na dole mam MySQL Community Edition. Community Edition, czyli darmowa wersja serwera MySQL-owego. Oczywiście są różnego rodzaju wersje, można oczywiście tutaj tą stronę bardziej sobie poczytać. Ja jednak tutaj wybieram MySQL Community Server, to co byłem przed chwilą, i żeby tak ściągnąć taką bazę danych, klikam oczywiście, wybieram oczywiście, na jaki system operacyjny mam to ściągnąć. W moim przypadku maszyna jest to Microsoft Windows w wersji 64-bitowej i następnie wybieram wersję bitową. Ponieważ ja wykorzystuję wersję 64 bity, klikam 64 bity i tak w zasadzie jest instalator w wersji obopólnej, więc klikam po prostu Go to Download Page. Pojawia się download MySQL Installer, oczywiście do ściągnięcia i w moim przypadku ściągnę taką aplikację, pełną aplikację do ściągnięcia. Windows x86, 32 bity, download. 370 mega do ściągnięcia. Ja w razie czego pod tym filmem umieszczę w razie czego film. Nie chcę logować się na stronę, więc ja tylko ściągam oprogramowanie i poczekajmy chwilę, żeby takie oprogramowanie rzeczywiście się ściągnęło na dysk twardy komputera. Jak mówiłem wcześniej, ja już takie oprogramowanie ściągnąłem, umieściłem je na desktopie mojej maszyny wirtualnej, albowiem cały czas korzystam z maszyn wirtualnych, do czego wszystkich zachęcam. Tak? I uruchomię teraz w moim systemie instalację serwera MySQL Installer.
Standardowa w zasadzie instalacja. Oczywiście przedtem sprawdziłem, czy uda mi się taką instalację zainstalować, uruchomić, czy działać będzie wszystko bez problemu i w zasadzie u mnie powinno działać wszystko bez problemu. Jeżeli u Was generalnie nie działa, wtedy polecam przeszukanie troszeczkę zasobów internetu, ewentualnie możecie zawsze mnie zapytać. Pojawia się oczywiście License Agreement, czyli należy zaakceptować warunki licencji, następnie klikam Next. Następnie wybieram, co tak naprawdę, jaka rola jest tego instalowanego serwera. Ja będę instalował pełną wersję serwera, natomiast uwaga, bardzo ważna rzecz. Można wybierać poszczególne wersje, można poczytać o tych możliwościach instalatora, natomiast ja polecam wybranie Custom, gdzie spokojnie można wybrać produkty, które chcemy zainstalować. Tak? Ja następnie klikam Next, Next i warto przyjrzeć się personalizowanej instalacji i wybrać tylko to, co mnie po prostu interesuje. Postaram się po kolei omówić. Pierwsza ważna rzecz to oczywiście MySQL Server w wersji x64. Moja maszyna wirtualna, już pokażę, jest 64-bitowa we właściwościach komputera. Jest to 64-bitowy system operacyjny, więc instaluję MySQL Server w wersji x64. Dodaj. Do tego chciałbym dodać poszczególne aplikacje, ponieważ będę używał między innymi narzędzia do zarządzania tym serwerem, więc potrzebuję Workbench. W następnym filmie, którymś pokażę, jak można obsługiwać serwer istniejący. Notifier, czyli nic innego, tylko malutką ikonkę w pasku zadań, która będzie informowała o tym, czy serwer działa, taki informator, który mówi, czy serwer działa, czy instancja oczywiście jest OK. MySQL for Excel, jeżeli będę chciał zainstalować, używać Excela i komunikować się z poziomu Excela do serwera MySQL-owym. Visual Studio nie używam, więc mogę doinstalować później, natomiast mam takie narzędzia jak MySQL Utilities. Narzędzia oczywiście mogę dodać, Shell, czyli język skryptowy, też niech sobie będzie. W zasadzie nie jest to wymagane, to mogę dograć później. Natomiast ważne jest od Shella, ważniejsze na początku jest rzecz następująca. Do tego serwera, do Workbencha, za pomocą którego administruję serwerem, dodam tak naprawdę konektory. Moim konektorem będzie konektor do ODBC. Przyda się o tyle, że poprzez ODBC będę mógł komunikować na przykład Accessa z MySQL-em.
Nie będzie na razie to oczywiście celem tego filmu, tak? Dodaję konektor ODBC, za pomocą protokołu ODBC mogę tak naprawdę przerzucać dane między różnymi systemami, natomiast dla mnie ważniejsza jest dokumentacja, albowiem chciałbym co nieco poczytać o tym serwerze, więc będę potrzebował dokumentację zainstalować i przydadzą się jeszcze też przykłady. Przykłady, czyli przykłady wersji 5.7.2.1, ogólnie dostępne są to trzy jakieś podstawowe aplikacje bazy danych w serwerze MySQL i klikam oczywiście Next. Wiadomo, że po drodze są instalowane różne komponenty. Tę listę komponentów możecie mieć tutaj różną w zależności od tego, co macie w systemie i komponenty wymagają sprawdzenia wymagań, tak? Więc klikam Execute, czekam chwilę, aż wymagania zostaną spełnione. Ja, tak jak mówiłem, maszynę wirtualną już odpowiednio przygotowałem, sprawdziłem wcześniej, więc mam nadzieję, że nie będziecie mieli żadnych większych problemów i po sprawdzeniu powinna się pojawić ikonka na zielono. Uwaga, ponieważ jednak nie miałem paru rzeczy, bo mogło się tak zdarzyć, są wymagane komponenty, więc pojawi się zapytanie, czy chcesz zainstalować te wymagane komponenty, więc w tym przypadku jest to Visual Studio 2010 Tools for Office, bla bla, i klikam I have read and accept the license terms, czyli zgadzam się z warunkami licencji tego dodatku niezbędnego do instalacji i wykorzystywania poszczególnego drivera. Musimy poczekać, aż zainstalują się narzędzia i dopiero wtedy prawdopodobnie pojawi się ikonka na zielono. Po zainstalowaniu odpowiedniego komponentu, tak jak mówiłem, pojawia się ikonka na zielono, następnie klikam Next i po sprawdzeniu wymagań na maszynie wirtualnej albo na waszym komputerze pojawia się lista oprogramowania, które trzeba po prostu zainstalować. Więc klikamy Execute. To akurat nie zatrzymuję teraz nagrywania filmu. Takie coś powinno się zainstalować. U mnie idzie dość szybko, więc będzie to w zasadzie kilkanaście sekund. Tu przy okazji powiem, warto korzystać z dysków SSD, albowiem wtedy maszyny wirtualne i w ogóle system dość szybko, że tak się wyrażę, śmiga, tak? Jak widać, instaluje się w miarę szybko. Shell. W następnych filmach postaram się zaprezentować poszczególne gdzieś tam jakieś możliwości i poczekajmy, aż się wszystko zainstaluje.
Całe szczęście nie mam żadnego kłopotu na maszynie wirtualnej. Klikam Next, klikam Next. Pojawia się w następnym kroku możliwość konfiguracji produktu, więc ja sobie rzeczywiście taką instalację skonfiguruję. Klikam Next. Mam zainstalować, skonfigurować serwer, który dla mnie będzie standalone, czyli taki osobny serwer, klasyczny MySQL generalnie. Klikam Next i w następnym oknie omawiam, definiuję, jakiego rodzaju jest to serwer. Pytanie oczywiście, na czym będziemy instalować. Ta maszyna wirtualna ma 4 GB RAMu. Będę ją wykorzystywał do różnych rzeczy, między innymi do uruchamiania Excela. Może też pojawią się inne systemy, tu żadnych serwerów nie mam, ale Excel jest i sporo różnych programów, tak? Więc w moim przypadku będzie to po prostu Development Machine, tak? Chodzi o ilość pamięci operacyjnej, która będzie używana przez serwer MySQL. Podstawowy język angielski, klikam Next, klikam Next i pierwszy użytkownik, jakiego zakłada się w systemie, sam się samoczynnie zakładany, jest oczywiście użytkownik root, tak? I muszę zdefiniować do niego hasło, więc ja teraz definiuję hasło dla użytkownika root. Polecam, żebyście wybrali hasło dla siebie. Tak? Ja oczywiście swojego hasła nie powiem. Jak widać, u mnie jest dość słabe hasło. Ja na razie takie hasło zostawię. Klikam Next i po podaniu hasła pojawia się zapytanie o usługę serwera MySQL Server. Pojawia się zapytanie o nazwę czegoś takiego. Ja oczywiście nie dam tutaj MySQL 57, tylko nazwę, moją usługę, niech to będzie po prostu MySQL, żebym zapamiętał też na przyszłość. Dodatkowo tutaj mogę wybrać, czy moja usługa ma być uruchamiana podczas startu systemu operacyjnego. Tak, ja teraz będę uruchamiał. Oczywiście to później można wyłączyć. Jest to związane z ustawieniami administracyjnymi tego komputera. I do uruchamiania takiej właśnie instancji MySQL serwera będę potrzebował po prostu standardowego konta systemowego, albowiem nie mam tu żadnej sieci u siebie. Klikam Next, klikam Next i dodatkowo oczywiście pojawia się możliwość skonfigurowania pluginów. Ja tutaj nic nie zaznaczam. Można w razie czego sobie o tej funkcjonalności poczytać w dokumentacji. Nie jest to teraz tematem tego filmu. Klikam Next, klikam Next i pojawia się oczywiście okno, w którym mamy zapytanie, czy rzeczywiście uruchomić konfiguracyjne nasze zmiany. Klikam Execute, uruchom. Jak widać, Jest inicjalizacja bazy danych, pojawia się komunikat właśnie dotyczący takiego notifiera, tak, który mówi o tym, jakiego rodzaju instancje są uruchomione. Jak widać, pojawiło się serwis MySQL Change Status from Stop to Running, tak, running. Taki paseczek, oczywiście można uruchomić instancję, można na przykład ją zastopować, będę omawiał później i na końcu klikam Finish. Finish. Pojawia się też jeszcze możliwość związania z konfiguracją właśnie na przykład przykładów, tak? Klikam Next i oczywiście, żeby była możliwość skorzystania z Workbencha, tak, trzeba połączyć się z naszym serwerem w wersji MySQL 5.7.21. Aby generalnie móc się podłączyć do serwera, trzeba podać dla użytkownika root, trzeba podać po prostu hasełko, więc ja wpisuję ponownie hasło. Ono jest słabe w moim przypadku. Mogę kliknąć check. Połączenie, jak widać, połączyłem się z serwerem MySQL-owym. Następnie klikam Next i żeby uruchomić konfigurację, klikam Execute. Poczekajmy chwilę, jak widać, to dość szybko trwa. Finish, finish, następnie klikam Next, Next. Nasze rzeczy wykonane można skopiować, są zapisywane, pierwsza rzecz w logu. Można kliknąć Copy log to clipboard do schowka i następnie wprowadzić po prostu do na przykład pliku tekstowego i uwaga, może to posłużyć jako dokumentacja dla potencjalnego później projektu i ćwiczeń. Następnie klikam Finish, Finish i zobaczymy, czy nasze elementy rzeczywiście ładnie działają. Jak widać, pojawiła się aplikacja Workbench. Workbench. Mam tutaj instancję MySQL-a. To jest wersja testowa. Spróbuję się z taką instancją SQL-a połączyć i użytkownikiem niech to będzie użytkownik root. Tak, jest to standardowy filmik dla celów głównie mojego szkolenia i przy okazji kanału YouTube'owego. Może więcej pojawi się filmów w przyszłości. I ponownie wpisuję hasło i zapisuję w sejfie hasło save password in vault. Tak? Krótkie mignięcie i voilà. MySQL Workbench, bardzo fajna aplikacyjka do zarządzania serwerem, do zarządzania istniejącymi między innymi przykładami na serwerze MySQL-owym. Tak? Zapraszam do obejrzenia następnych filmów. Będę się starał umieszczać też filmy dotyczące MySQL-a. Tu tylko na razie zaczynam od filmów, żeby odpowiedzieć na pytanie jednego z moich kursantów i za to pytanie bardzo dziękuję.